Nie każdym modelem motoru, nie, motor to jest złe, nie mówi się motor, motocykl.
Sweeter the Bellagio, Bellagio, help me with my cardio. Head to toe in Cartier, sipping, sipping, Mario. Now we feeling Chardonnay, orders they go champion. Don't the bouillon Chartier, seditious and Perry Porter, better check your resume.
Cześć kochani, z tej strony Kamil. Jak zapewne wszyscy wiecie, premiera Cyberpunka nie należała do zbyt udanych, przynajmniej tak PR-owo. Redom się bardzo dostało za to, że gra nie wyszła w takim stanie, w jakim powinna wyjść. Bardzo dużo glitchy, błędów i tak dalej. Na PS4 na przykład nie dało się grać za bardzo. Zabrakło też troszkę obiecanego nam kontentu, słaby model jazdy, fatalna sztuczna inteligencja i tak dalej, ale takich materiałów, które narzekają na to, co było nie w porządku w Cyberpunku, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo w sieci. My dzisiaj zajmiemy się tymi rzeczami, które moim zdaniem wyszły Redom bardzo dobrze i za które Cyberpunka naprawdę bardzo, bardzo lubię. Pierwsza rzecz, fabuła. Być może główny wątek fabularny nie jest jakiś ultra porywający, aczkolwiek bardzo podobał mi się zabieg z dwoma osobowościami zamkniętymi w jednym ciele, walczącymi ze sobą gdzieś o dominację nad tym ciałem. Jedna próbuje zwalczyć drugą. Tutaj troszkę spoilery dla osób, które nie grały jeszcze w Cyberpunka, no ale od premiery już tyle czasu minęło, że myślę, nie musimy się tym przejmować. W każdym razie bardzo ciekawy zabieg i przy okazji po drodze do uwolnienia się od tej drugiej osobowości mamy naprawdę sporo ciekawych wątków, plus sporo bardzo interesujących NPC-ów, także wydaje mi się, że to jest na duży plus w Cyberpunku, a poza tym to, czym zawsze Redzi stali silni, to poboczne wątki fabularne. Tutaj chyba nawet najbardziej zaciekliwi przeciwnicy Cyberpunka 2077 muszą przyznać, że nie brakuje naprawdę powalających questów pobocznych. Tutaj podam kilka przykładów, chociażby porwanie siostrzeńca jednego z policjantów czy detektywów w grze i psychol, który za tym stoi. Naprawdę mrożący krew w żyłach quest, którego porównałbym chyba do Barona z Wiedźmina 3. Tutaj wszyscy, którzy grali, wiedzą, o co chodzi. Drugi taki quest to Braindance z więźniem, który próbuje odkupić swoje winy, albo bardzo, ale to bardzo ciekawy quest, który mam nadzieję zostanie pociągnięty gdzieś w jakichś dodatkach jeszcze.
o kandydacie na burmistrza Night City, za którym stoi ktoś więcej, aniżeli tylko jego sztab wyborczy. Druga rzecz, grafika. Trzeba przyznać, że zespół deweloperski czy zespół grafików naprawdę postarał się, żeby cyberpunk wyglądał pięknie. I tutaj chciałbym podkreślić zróżnicowanie między przedmieściami, które są zupełnie wyjałowione, takie monochromatyczne niemalże, i bardzo bogatym w kolory Night City. Jest bardzo, ale to bardzo wysoki poziom detalu, co w połączeniu z prawdziwą ferią barw sprawia, że po Night City można chodzić i patrzeć, zwiedzać niemalże jak prawdziwe miasto. Tutaj jeszcze trzeba zwrócić uwagę na to, że pomimo tych bardzo żywych kolorów jest oddany taki brud i ciemna atmosfera miasta, także zgadza się cyberpunkowy klimat, a w połączeniu z ray tracingiem no to jest już prawdziwe arcydzieło graficzne, przynajmniej w moich oczach. A skoro już przy tym jesteśmy, trzeba powiedzieć o architekturze miasta. Jest to trzecia rzecz, która mnie bardzo, ale to bardzo w Cyberpunku 2077 ujęła. Tutaj zróżnicowanie jest niesamowite. Ponownie trzeba powiedzieć o przedmieściach i kontraście z centrum Night City, ale też samo miasto jest bardzo, ale to bardzo szczegółowo wyrysowane. Mamy tę część przemysłową, mamy część biznesową, są również slumsy, takie klasyczne Chinatown, a wszystko to zebrane do kupy na naprawdę dużej mapie i chociaż mimo że było nam obiecane, że będziemy mogli wchodzić do prawie że każdego budynku, a tego nie ma, to jednak zwiedzanie Night City jest moim zdaniem ogromnym plusem. Do tego jeszcze można dodać muzykę, która towarzyszy nam chociażby podczas jazdy samochodem. Stacje radiowe są naprawdę bogate, każdy znajdzie coś dla siebie, a to wszystko, te trzy punkty, o których do tej pory powiedziałem, zbierają się w jedną całość, którą jest atmosfera gry i tutaj moim zdaniem ten klimat jest na idealnym poziomie. Cyberpunk kipi wręcz z cyberpunka. Czwarta rzecz, pojazdy. Chodzi mi przede wszystkim o zróżnicowanie modeli. Tutaj projektanci się naprawdę postarali i nie brakuje w grze naprawdę czadowych bryk. Wkurzające jest to, że co chwilę ktoś próbuje nam taką brykę opchnąć, ale nie musimy tego robić. Możemy pożyczyć sobie taką z ulicy albo poprzez różne questy te samochody zdobywać. I tutaj muszę powiedzieć coś dla wielu na pewno kontrowersyjnego. Podoba mi się model jazdy, aczkolwiek tylko na motocyklu. Czterokołowce Są zepsute, trzeba powiedzieć, że tutaj fizyka się nie zgadza, coś jest nie tak z wchodzeniem w zakręty i tak dalej, ale na dwukołowych pojazdach jeździ się po Night City naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemnie. Piąta i ostatnia rzecz to bronie, chociaż to jest troszkę szerszy punkt, ale od tych broni chciałbym zacząć. W moim odczuciu nie ma jakoś zbyt wielu modeli broni, chociaż jest kilka fajnych pukawek, to mogłoby być tego więcej, aczkolwiek jest bardzo przyjemny gunplay, bardzo fajnie również operuje się takimi brońmi jak katana czy ostrza modliszki wbudowane w przedramię. Na plus jest tutaj również modowanie broni, a także modowanie samego głównego bohatera, czyli wszczepy, co w połączeniu z dość rozbudowanym i na pierwszy rzut oka zbyt skomplikowanym drzewkiem rozwoju postaci trzeba się wczytać i przemyśleć po prostu ten rozwój, co daje nam możliwość stworzenia bardzo, ale to bardzo wyspecjalizowanego V. Na przykład możemy stworzyć snajpera, który będzie świetnie posługiwał się właśnie bronią na daleki zasięg, świetnie się skradał i tak dalej. Możemy również stworzyć klasycznego muckarza, który będzie świetnie sprawdzał się w walce wręcz, albo specjalistę od katany na poziomie samuraja niemalże. Czyli pomimo, że wiele osób narzekało, że gra stwarza tylko pozory możliwości wpływu na fabułę, to jednak ten bardzo, ale to bardzo ważny element każdego RPG jest zachowany, już abstrahując od tego, jak z tą fabułą jest, to rozwój postaci jest na właściwym poziomie. Także podsumowując, jak stoi w tytule, ja mam już nastukane około 100 godzin w Cyberpunku i ani jednej z tych godzin spędzonych w grze nie żałuję. Spędziłem naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemnie czas. Jestem na samym koniuszku misji fabularnej, głównej. Także jestem podekscytowany, jak to wszystko się zakończy. Nie widziałem żadnych filmów na YouTubie. Nie chcę sobie spoilerować. Wy też mi nie spoilerujcie w komentarzach. Zamiast tego możecie mi napisać, jakie są wasze wrażenia z Cyberpunka, za co wam się podobał, za co nie. Tego nie musicie pisać, bo się domyślam, wszyscy <laughs> wiemy. Dajcie również znać, czy chcielibyście więcej tego typu materiałów na kanale moreleTV, w których rozmawiamy o grach, bo jednak dosyć rzadko coś takiego się tutaj zdarza, poza benchmarkami oczywiście. Na dzisiaj to byłoby już tyle. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału moreleTV oraz kliknięciu w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Jeśli ten, który właśnie obejrzeliście, Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.